Cześć, słuchajcie, dzisiaj jestem pod Vivo Krosno, bo zorganizowana jest tutaj bardzo fajna atrakcja. Można pojeździć na wrotkach i to całkowicie za darmo. Przyznam Wam szczerze, że nigdy nie miałam tej okazji, więc dzisiaj skorzystam. Założę je pierwszy raz na nogi, więc trzymajcie kciuki, idę się przebierać, zaraz do Was wracam. Ja już pierwszą rundę na wrotkach mam za sobą. Nie jest to wcale takie trudne, jak myślałam. Nawet udało mi się wygrać voucher w konkursie. Są tutaj organizowane różne konkursy, do wygrania świetne nagrody, także słuchajcie, musicie tutaj przyjść. Wrotki wypożyczyć możecie na miejscu, ale jeżeli macie swój sprzęt, to śmiało przynoście ze sobą. Mogą to być nawet rolki. Panie będą tutaj na Was czekać codziennie od dwunastej do dwudziestej. Akcja trwa do trzynastego sierpnia. A dla tych, którzy będą stawiać tutaj pierwsze kroki na wrotkach, są panie instruktorki, także na pewno pomogą. Nie bójcie się, przychodźcie, jest świetna atmosfera, gra muzyka, jest strefa relaksu, żeby sobie później odpocząć. Także przychodźcie pod Vivo Krosno. Do zobaczenia!